Witam moi mili tuż przed majówką. 27 odcinek Spowiedzi. Krótko, rzeczowo, później będziemy się rozwijać. Moim, waszym, naszym gościem Mateusz Put, Salt Miners. Witam serdecznie.
Witam, Staszku, pozdrawiam wszystkich oglądających. Mam nadzieję, że dowiecie się jakichś ciekawych informacji.
Mam nadzieję, że liczba oglądających będzie coraz większa, bo profil Salt Miners i twoje zdjęcia i waszej całej drużyny robiły tam pewien szum na początku, jeśli chodzi o ilość lajków. A tak 2 tygodnie za nami, 2 mecze. Jako menedżer zespołu jesteś zadowolony z tego, co pokazaliście? No bo osiągnąć może jeszcze nie osiągnęliście. Z tego, co pokazaliście na parkiecie?
Powiem tak, no na razie to pierwsze dopiero takie dwa spotkania, gdzie po dłuższej przerwie od takiego grania z sędziami, z całą otoczką ligową, no było to ciężkie, mimo że cały czas trenowaliśmy i graliśmy, no okazało się, że jednak poziom tej ligi jest wyższy niż zakładaliśmy na początku. Naprawdę jest kilka bardzo mocnych drużyn. No wydaje mi się, że jest za wcześnie, żeby w tym momencie mówić, czy to jest jakiś poziom, który pokazaliśmy, jest dobry czy słaby. No wydaje mi się, że na pewno stać nas na więcej i z każdym meczem będziemy się starać zaprezentować jeszcze lepszy poziom niż do tej pory.
Okej, początki. Skąd pomysł na uczestnictwo w lidze MBA?
<laughs> Powiem tak, no od samego początku już obserwowaliśmy, gdzieś tam jakieś dochodziły nas słuchy, że coś się w Krakowie dzieje. No na początku każdy się zastanawiał, co to będzie, czy to będzie 3 na 3, czy to będzie 5 na 5, czy to będzie całkowicie coś innego. Wojtek Sieron was tam bacznie obserwował i sprawdzał każdy wasz krok. No a gdy tylko dowiedzieliśmy się, że to będzie liga, no to z racji tego, że no KNBA nie wiadomo było, co będzie, czy to ruszy, czy nie ruszy i tak dalej, i tak dalej, a tak jak mówię, cały czas trenowaliśmy i chcieliśmy grać, więc no nie było jakiegoś tam długiego zastanawiania się, tylko od razu zdecydowaliśmy się, że mamy ekipę, więc zgłaszamy się. No i zgłosiliśmy się, zebraliśmy w sumie z dwóch drużyn z KNBA zawodników, bo i z x3basket.pl i z Dancing Queens stworzyliśmy po prostu jedną drużynę, no i tak oto jesteśmy.
Wojtka serdecznie pozdrawiam, bo przed drugim waszym spotkaniem gratulowałem w moich oczach, bo miałem okazję oglądać wasz debiut w lidze MBA. Bardzo mi się podobał. Skoro już weszliśmy na osobę Wojtka w pozytywnym tego słowa znaczeniu, wy rywalizujecie ze sobą o minuty, bo tak mi się wydawało, że Wojtek był trochę naturalnym twoim zmiennikiem w pierwszym spotkaniu.
Znaczy i tak, i nie. Ogólnie no Wojtek sam się zadeklarował, że on lubi wychodzić z ławki, bo pewnie od razu wskakuje na zmęczonych gości, więc a czy rywalizujemy o minuty? No myślę, że taka zdrowa rywalizacja jak najbardziej tak, ale no gram z Wojtkiem akurat, jeśli o to chodzi, to chyba najdłużej ze wszystkich tu zawodników to znam się z Wojtkiem i po prostu no jakoś nigdy nie rywalizowaliśmy ze sobą jakoś bardzo, tylko tak jak mówię, zdrowa rywalizacja i od zawsze gdzieś tam byliśmy w jednej drużynie i jakoś się zawsze tymi minutami dzieliliśmy.
Dobra, ta jedna drużyna, bo o tym, co ja trochę wiem, trochę przed wejściem na antenę sobie porozmawialiśmy, pochodzicie głównie z Bochni i okolic, przypuszczam. No Bochnia słynie troszkę, ale z żeńskiej koszykówki w ostatnim czasie, bo jakieś tam sukcesy się rodzą, tworzą i może im się to jeszcze będzie, Bóg da, lepiej rozwijać. Co z męską koszykówką? Skoro jej nie ma, nie było, to skąd miłość u was do koszykówki?
No, ciężko powiedzieć w sumie skąd miłość. No my poznaliśmy po prostu, ja jako młody chłopak, gdzie tam skończyłem gimnazjum, zacząłem gdzieś odbijać piłkę. Poznałem Mirka Krupę i tam jego znajomych, dostałem od nich pierwszy łomot. No i tak mi się spodobało, że zacząłem jeździć z nimi tu, tam, po halach, po treningach i tak dalej. No i po prostu z tego się to urodziło, coraz większa grupa była, gdzieś tam zainteresowanie rosło wśród moich rówieśników, żeby po prostu grać z nimi, bo jednak ten poziom prezentowany przez Mirka i tam chłopaków to naprawdę było niebo a ziemia między amatorami wtedy jak byliśmy i po prostu pierwszy raz, pierwsze 2-3 lata wtedy graliśmy. No i dzięki temu po prostu zaczęliśmy grać, zebraliśmy ekipę. No a z racji tego, że Mirek no, miał swoją drużynę w KNBA i informował nas o tym, że jest taka właśnie liga, stwierdziliśmy, że też spróbujemy zebrać ekipę i spróbować swoich sił. No i tak się to zakończyło, że najpierw w KNBA, teraz MBA. A co do profesjonalnej koszykówki w Bochni, no powiem szczerze, że próbowaliśmy coś tam rozmawiać z władzami odnośnie jakiejś męskiej sekcji i tak dalej, ale jednak Bochnia to jest głównie nastawiona na koszykówkę damską i wydaje mi się, że to jeszcze długie lata tak pozostanie.
Wchodzi ten mój mały smyk do kamery, chyba ma parcie na szkło. A z drugiej strony, bo trochę o Mirku Krupie za chwilę, ale między Bochnią, to jest tak w środku, nie? Tarnów na lewo, załóżmy Kraków, Wieliczka na prawo. Nie korciło nigdy gdzieś pójść, spróbować, nazwijmy to bardziej profesjonalnie?
Oj, korciło bardzo, ale No jakoś chyba przespałem swój moment, że tak powiem, bo ja kopałem w piłkę nożną długo, aż do w sumie momentu, gdzie poszedłem do szkoły średniej i tak jakby po kontuzji zmieniłem dyscypliny i przerzuciłem się na koszykówkę. No a wtedy już, że tak powiem, tego czasu było mało. Znajomi próbowali swoich sił we Wieliczce, niektórzy w Tarnowie. Paweł Fleszar cały czas w sumie gra, więc no, korci. Powiedziałbym nawet, że cały czas mnie korci dalej wciąż, ale tak jak mówię, to już chyba pewien okres minął.
Dobra, bo ty tak płynnie możesz zostać moim asystentem, bo mówisz o wszystkich nazwiskach, o których chciałem porozmawiać w waszej ekipie. No to Mirek Krupa. Jedyna osoba z tego, co zeskautowałem, która jeszcze w tym sezonie w barwach Salt Miners nie zagrała. Kiedy się możemy spodziewać?
No, nie chcę tutaj zdradzić jakiejś informacji, ale dostałem od niego info, że będzie to w niedalekiej przyszłości, więc może nawet już przyszły mecz będzie na boisku Mirek.
Okej.
Także
Wiesz, z kim gracie w następnej kolejce?
no wiem.
Wiesz, to o tym za chwilę. Dobra, jak wiesz, to super. Paweł Fleszar to jest osoba, nie wiem, czy czytałaś akurat zapowiedź, którą ja miałem okazję pisać w drugiej kolejki. Troszkę go kojarzę z boisk młodzieżowych. Widziałem, pamiętam jego epizod w drugiej lidze w Wiśle. Potencjał bardzo duży na ligę amatorską. Cieszę się, bo widziałem troszkę wideo z tego drugiego meczu, że no, <laughs> zresztą na filmikach highlightsowych był <laughs> bohaterem. Czy on już w porównaniu do pierwszego meczu zrobi progres i to będzie lider waszego zespołu, bo umiejętności naprawdę chyba ogromne. I nie tylko mówię o wzroście.
Tak, na pewno Paweł będzie bardzo mocnym zawodnikiem naszego zespołu i opieramy bardzo dużo na jego grze i jego dyspozycja na pewno będzie miała wpływ na wyniki. No Paweł jest dobry, jest młodym zawodnikiem, cały czas robi progres, cały czas się uczy, cały czas też robi postępy, które wydaje mi się no będą skutkowały tym, że po prostu jego linijki będą coraz to lepsze.
Okej, pierwszy mecz debiutancki, Cave Boys. Na pewno, mam nadzieję, analizowałeś. Teraz na chłodno perspektywa 2 tygodni za nami. Przyczyny porażki, bo ja miałem okazję ten mecz śledzić. Powiem ci, co ja zauważyłem, a powiedz, co zauważył Mateusz jako menedżer rozgrywający. No niestety przegranych Górników w tym spotkaniu.
Wiesz co, powiem Ci, że to był, tak jak mówię, taki pierwszy mecz po prostu na przetarcie po długiej przerwie, gdzie nie było jednak tego kontaktu z grą taką z sędziami i tak dalej. No, na pewno największą naszą bolączką, to pewnie tak jak i większości drużyn w lidze, to są straty.
Mało też wydaje mi się, za mało graliśmy właśnie też trochę piłki na Pawła. Paweł też w pierwszym meczu nie był na tyle skuteczny, co już na przykład w drugim meczu. No oprócz tego, no myślę, no ja zagrałem słabo, nie mogę jak na razie wejść w ten poziom ligowy. Reszta chłopaków też wydaje mi się jeszcze nie chwyciła tak jakby tego bakcyla w pierwszym meczu i no nie pokazała się na 100%. No może tam z małymi wyjątkami, gdzie naprawdę, tak jak tam wspominałeś, Wojtek Sieron naprawdę zagrał bardzo dobry mecz. Slalom też fajnie wszedł w mecz. No wydaje mi się, że to wszystko dopiero się zacznie zazębiać, także wszystko przed nami.
Mateusz Rychlicki, od niego coś więcej wymagacie?
Znaczy no od niego strasznie schudł, <laughs> a ogólnie widziałem go na troszeczkę innej pozycji niż teraz gra.
Okej.
No, wydaje mi się, że on też wejdzie na dużo wyższy poziom. No ale tak jak mówię, musimy się zgrać. Akurat co chodzi o Mateusza, to powiem szczerze, no mało z nim graliśmy. Mówię o reszcie chłopaków, bo on tam czasami się pojawia u nas na treningach, a tak naprawdę no, on jest w Krakowie, my jesteśmy w Bochni, więc tak jakby z nim mamy najmniej zgrania. Wydaje mi się, że to też z biegiem czasu uda się pokonać tą barierę.
Wcześniejsza twoja wypowiedź potwierdza moją wcześniejszą, że nadajesz się na mojego asystenta, bo spostrzeżenia co do przyczyn porażki w pierwszym meczu są bardzo zbliżone. Osobiście oczekiwałem więcej od Mateusza Puta w pierwszym spotkaniu. Wojtek Sieroń bardzo mnie zaskoczył to, co mówisz. Paweł Fleszar też wydaje mi się, że mógłby być lepiej wykorzystany. Drugi mecz to o wiele lepsza wasza gra, ale chyba wszyscy to wiedzą. Graliście z czołówką waszej grupy. Pierwsze dwa mecze, choć może jeszcze tabela tego nie pokazuje, bo tam jest jeszcze jeden zespół z bilansem 2-0. Ja zakładam i o tym chyba też piszę, że wy niedługo zaczniecie wygrywać. Czy to będzie w trzeciej kolejce, nie wiem, bo na pewno porozmawiamy o tym, mówię później. Pojedynek będzie bardzo istotny i dla was, i dla nich. Szczerze mówiąc, zakładam, że play-offy i tak powinny być waszym udziałem, bo tamte cztery zespoły, trzy na pewno odstają, jeden może to być mecz o play-offy. Wy myślicie o tym play-off, to jest ten cel? Chcemy to? Chcemy coś więcej? Czy chcieliście coś więcej, ale już trzeba te plany było zmienić? Czy na razie aż tak dalekosiężnie nie patrzycie?
No powiem tak, my zaczynaliśmy ogólnie, że wejdziemy i będziemy szli po mistrzostwo.
Kurczę, kilka osób już mi to mówiło. Dobra, no.
Jeśli to podtrzymujesz, to super teraz, no.
Tak, nie, mówię, że takie były plany. Oczywiście już po pierwszej kolejce, znaczy nawet wcześniej okazało się, że trochę się nam zmieniła rotacja, bo jednak odpadł nam w sumie nasz taki numer 1 z KNBA, Michał Łach, mocny podkoszowy, więc od razu jego brak, no wiedzieliśmy, że to będzie duży brak i musimy trochę zweryfikować nasze możliwości. No i postawiliśmy sobie taki cel, że jednak no, chcemy zrobić wszystko, żeby się minimum do tych playoffów dostać. Po dwóch meczach teraz mówię, że tak naprawdę cieszymy się, że gramy. Cały czas ten cel jest jak najbardziej realny w tym momencie, ale no widzimy, że tak naprawdę poziom jest dobry. W każdej drużynie są praktycznie gracze, którzy potrafią zaskoczyć, mogą zaskoczyć i no podejrzewam, że będzie ciekawa, ciekawa walka o play-offy, być może jakiś turniej tak jak w NBA, że gdzieś tam piąte, czwarte miejsce będzie się biło w dodatkowym meczu. <laughs> No zobaczymy.
Dobra, majówka przed nami. Chyba mogę to zdradzić. Dzisiaj Salt Miners jeszcze w treningu, czyli nie odpuszczamy nie tylko piwko i grill, jeśli pogoda pozwoli, kiełbaska i wszystko co tam dobre. Następna kolejka, spotkanie no, z zespołem Maćka Rendarskiego, Jumpingiem. Oni ostatnio ugryźli Cave Boysów. Ja to wiem, wy to wiecie, pewnie wszyscy to wiedzą. Nie było tam jednego zawodnika kluczowego, który był w spotkaniu z wami. To jest taki mecz dla was o być albo nie być w playoffie. Istotny, nieistotny?
No, wydaje mi się, że każdy mecz w tej lidze będzie istotny, więc do żadnego meczu nie możemy podejść na takim totalnym luzie. Wydaje mi się, że na pewno ten mecz będzie ciężki, bo i nasi przeciwnicy, i my wiemy po prostu, o co gramy i wiemy, że każda porażka kolejna może się równać z tym, że po prostu będzie już potem ciężko osiągnąć ten cel, który stawialiśmy sobie na początku.
Znaczy, jeśli by było 0-3, a w STS w Bochni jest jakiś, to zróbcie tam zakłady, że wejdziecie do czwórki, ja przyjadę i se zagram. Bo i tak myślę, że tam tych czterech, no w trzech mówię, musicie, jeden będzie ciekawy, myślę tu o Proud Neighbors, bo tam jest kilku naprawdę też fajnych zawodników i fajne spotkanie, jeśli będzie pod koszem Pawła Fleszara z Pawłem Czają, notabene kiedyś grał w Regisie Wieliczka, więc może się nie spotkali, bo Paweł Fleszar był wtedy jeszcze dużo, dużo młodszy, ale gdzieś te same barwy klubowe przywdziewali chociaż przez chwilę. Nazwa drużyny Salt Miners. Wiem o tym, że bardzo o nią zabiegaliście. Nieskromnie powiem, czy ty wiesz, dzięki komu ją macie?
No, przypuszczam, że dzięki tobie, ale <laughs> nie byłem do końca tego pewny.
No.
No.
Tak było, tak było. Nie ukrywam, że też mi zależało, ale jak się dowiedziałem, że wy jako Bochnia chcecie, mówię, nie ma problemu. Janosikiem też z dumą na piersi będę. Ale Salt Miners, powiem, stroje bardzo mi się podoba. Wam też logo? W ogóle jeśli patrzyliście na logotypy, nazwy drużyn, to było coś, że wiąże was z Bochnią, czy po prostu z drugiej strony też właśnie i kolorystyczne stroje, i logo całe podobało się?
Znaczy to się wszystko w sumie zazębiało z naszymi poglądami, ponieważ no, barwy żółto-czarne, no to są nasze barwy Dancing Queens KMBA, logo, no wiadomo, no coś związane z solą, także stwierdziliśmy, że Bochnia jak najbardziej będzie do tego pasować, no i bardzo, bardzo się cieszymy, że mogliśmy ten brand wziąć, ponieważ no, powiem szczerze, że koszulki chyba najbardziej się nam podobają z całej rangi, właśnie te nasze. Chodzimy dumnie, jakbyśmy grali dla Denver Nuggets. <laughs>
Okej, a gdyby nie Salt Miners, to byliście gotowi na coś?
No, klepłem Cave Boys, także. <laughs>
Teraz muszę Cave Boys spytać, co oni by wzięli, bo tu transakcja wiązana jak trade dobry w NBA, widzę szastaniem tych <laughs> nazwami.
No, dokładnie.
Mateusz, dwa wolne miejsca w kadrze. Ty szykujesz jakąś perełkę jeszcze, bo macie, jeśli się nie mylę, 13 zawodników zgłoszonych. Ktoś może dojść, czy nie chcesz jeszcze o tym mówić i to będzie niespodzianka?
Powiem tak, te dwa miejsca to są goście, którzy oni są fizycznie na tych miejscach, tylko jeszcze tak jakby nie powiedzieli, że zagrają już w następnym meczu i się zapisują, bo właśnie jednym z nich jest Michał Łach, nasz podkoszowy, który na razie z powodu braku czasu no nie dał rady być na pierwszych dwóch meczach i nie jest też pewien co do kolejnych, a drugie miejsce wolne to jest Szymon Lekki i no i to ta sama historia.
Okej, kojarzę.
Szymon akurat studiuje za granicą i też właśnie niby jest w Polsce, ale też miał lecieć do Anglii właśnie, ale na razie jest, ale w sumie no nie chcę się zapisywać, bo też nie chcę, żeby wyszło tak, że on się zapisze, a będzie musiał lecieć i to tak wszystko przez tego wirusa się poplątało.
Czyli nie szukacie nikogo. Bochnia, okolice, czy nawet Kraków, bo niektórzy teraz słyszałem, że mocno aktywni stali się na rynku transferowym.
No ja widzę, też obserwuję, że chłopaki szukają. No ja raczej zostanę przy swojej drużynie na pewno na ten sezon. No zobaczymy, co pokaże czas, jak będzie w przyszłości, może będą jakieś zmiany, ale tak jak mówię, jak na razie to kadra jest zamknięta i raczej nie szukam jakichś mega wzmocnień, bo uważam, że mimo wszystko drzemie w nas pewien potencjał, który może nam dać fajną zabawę.
Okej. Szerokość ławki. Jedno z ostatnich pytań. Prześledziłem w pierwszej kolejce 11 osób, w drugiej, jeśli się nie mylę, też 11. To powinien być wasz atut. Oprócz tej młodości, co za tym idzie agresywności, efektywności gry. Czy wy czymś jeszcze chcecie zaskoczyć Maćka i rywali w trzeciej kolejce?
No Mirkiem. <laughs>
No.
No nie wiem, będziemy walczyć, jak w każdym meczu będziemy walczyć. Wydaje mi się, że teraz jednak już z dwoma porażkami na plecach, no i jeszcze wyostrzył nam się apetyt na zwycięstwo, więc wydaje mi się, że będziemy gryźć parkiet i starać się wyrwać z tego meczu jak najwięcej, no a czas pokaże, co z tego wyjdzie.
Ostatnie dwa pytania. Jedno będzie kończące bardziej przyszłościowe, drugie bardziej pierwsze, które zadam, refleksyjne, jeśli się może z nami podzielić. Minął pierwszy, można powiedzieć, miesiąc w lidze KNBA, dwie kolejki za nami. Z perspektywy czasu jako menedżer, ale też jako osoba, która gdzieś śledzi, pewnie lajkuje, nie lajkuje, komentuje, udostępnia. Co Liga MBA twoim zdaniem ma jeszcze do poprawy?
Uff, co ma do poprawy Liga MBA?
Albo czego tobie brakuje może?
Wiesz co, ciężko mi jest powiedzieć, jednak w porównaniu z ligą KNBA to macie tyle plusów jak na razie, że no, ja bym od siebie tu nie dodał nic na pewno ciekawego, bo wydaje mi się, że to wszystko na możliwości, jakie wszyscy mamy, to jest naprawdę wyciągnięte z tego 100% i ja, tak jak i chłopaki z mojej drużyny, są pod wielkim wrażeniem tego, jak to funkcjonuje i naprawdę wszystkim się to podoba, więc naprawdę nie mam pomysłu, co by jeszcze można dodać. Chciałbym, żeby to jak najdłużej po prostu i jak najlepiej funkcjonowało, bo naprawdę jest to mega, mega ciekawy projekt.
To umówmy się tak, że jeśli Mateusz Put w najbliższym meczu zaskoczy nas fajnymi asystami, punktami, bo na gierce treningowej widziałem, że potrafi, to zrobimy highlights dla Mateusza i Salt Miners jako bonus od nas.
O, to świetnie, bardzo
Tak się umawiamy, Mateusz, tylko ty musisz stanąć na wysokości zadania, dogadać się z Pawłem, żeby łapał piłki, a potrafi łapać, potrafi ładnie kończyć, my to nagrywamy. Ostatnie pytanie, tak jak obiecałem, przyszłościowo, nieistotne, czy wy czwarte miejsce, czy trzecie, czy drugie, jak się uda, pierwsze chyba już raczej nie.
Myślisz, kogo w playoffie? Analizujesz tamtą grupę? Czy po prostu jak się uda, to jedziecie z marszu już rozpędzeni po pełnym maju?
Powiem szczerze, że przepatrzyłem większość drużyn, no wszystkie drużyny. Szczerze nie wiem, na kogo chciałbym trafić. Mam wrażenie, że mimo wszystko ta druga grupa jest też pełna dobrych ekip i powiem szczerze, że nie widzę tam ekipy, z którą teraz bym mógł powiedzieć, a z nimi chcę zagrać, bo wydaje mi się, że możemy ich ugryźć. No, będziemy szli z marszu. Jak się po prostu uda dostać do playoffów, to dla nas już to będzie bardzo dużo i po prostu będziemy się starali oczywiście jak najwięcej ugrać, ale tak jak mówię, no wszystkie ekipy, znaczy nie wszystkie, no jest masę ekip w tej lidze, które po prostu mają w swoich składach bardzo dobrych zawodników i no, trzeba każdego traktować z pewnym dystansem, bo po prostu no, będzie ciężko, o każdą wygraną trzeba będzie walczyć.
Dobra, Mateusz, kończymy tak jak się umawialiśmy. Widzimy się z wami 9 maja. Wygracie w niedzielę.
Mhm.
Życzę powodzenia, będę oglądał, obserwował i niech wszyscy to zapamiętają. Jeśli Salt Miners nie wygra w trzeciej kolejce, to od czwartej moim zdaniem zaczyna już marsz po play-offy.
Okej. <laughs> A ja teraz lecę z Pawłem Fleszarem ćwiczyć alley-oopy.
Super, dzięki, powodzenia.
Dzięki, pozdrawiam.